Siemaneczko, witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejny wypad do lasu. Sady sobie na razie odpuściłem, jest weekend, piękna pogoda. Minus cztery chyba, odczuwalne osiem, tak pisało, nie wiem, ale moim zdaniem te, faktycznie zimno. Ale to nic nie przeszkodziło mi to w ryciu, zryciu połowy lasu. Więc co, wpadł jakiś fajny moniak, jakieś fajne, fajne fanciki. Więc yy, na pewno jest co oglądać i jak się wam podoba, zostawcie jakiś ślad po sobie, łapeczka w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Co, lecimy z tematem, yo! Siemaneczko, witam was, kolejny dzień. Kolejny dzień poszukiwań. Jestem w lesie, znajduję się w lesie. Jest weekend, tych matołów nie ma. Powiem wam, że jest zimno, jest e, minus cztery, odczuwalne minus osiem. Także pewnie im się odwidziało e, polowań. Więc dla mnie okazja, chodzę sobie. Trochę ręce marzną, ale jest, jest przyjemnie. Pierwszy sygnał, dosłownie weszłem, odpaliłem simplexa, machłem parę razy. Pierwszy sygnał leży tutaj. No i coś mamy, mamy chyba jakąś e, przy, zapinkę, przypinkę czy coś. Jakiegoś guziola może. Nie, przypinka jakaś. Widzicie? Kwiatuszek. Także spoko. Pierwszy fancior. A właśnie tutaj takie jakby krzaki tutaj, widzicie? Są takie jakby takich mini krzaczkach, kurde, jeszcze słabo widać. Możliwe, że będzie ciężko dzisiaj, bo jest przymrozek. Ale jest, jest nieźle. Także taka spineczka. Widać tutaj, że było igła. A ja lecę dalej. No teraz taki kawałek metalu. Kurde, dziura potężna i wyszedł mi jakiś ogryzek czegoś, nie wiadomo czego. Lecimy dalej. I kurde, mamy naparsteczek. Tylko jest przymarznięty trochę. O, nawet nie, czekajcie. Mega zimno, muszę się ruszać. Dlatego ledwo oddycham. <laughs> Ale jest napasteczek bez tego szkiełka tutaj. Ale jest, jest super. Kolejny fancior Dzisiaj, dzisiejszego dnia. Kurde, jeszcze nie będzie ostrzyć, bo paruje mi wszystko. <laughs> Lecimy dalej. Jest i pierwsza spłonka. Także spoko. Jest ciężko, kurde. Gile, sorry za to, ale nie wziąłem sobie papieru i kurde, nie mogę, nie mam jak nos, nosa wytrzeć, a jest tak zimno, że, że masakra. Lecimy dalej. No i kolejna spłonka, ale z tym lądem tutaj starsza. Lecimy dalej. Tu mamy klamerkę. Trochę w opłakanym stanie, ale jest, także spoko. Lecimy dalej. Coś tam słyszałem, jakieś strzały z daleka, ale mam nadzieję, że tu nie dojdą. Lecimy ją. I teraz taki klinek wpadł. Ciekawostka, jest ich tu pełno, także także spoko. Malutki strasznie. Lecimy dalej. Teraz wpadło mi coś takiego. Nie wiem co to. Jakaś ozdóbka. Czy jakaś część od czegoś. Tak to wygląda. Dziwnie. No ja lecę dalej. Dziwnie wygląda. Jest jakieś zdobione. Może jakieś ozdóbka od czegoś odpadło czy coś, nie wiem. Widać, że jest zdobione. Nic. Lecimy dalej. Potężny sygnał biło. Mam monetkę, ale nie wiadomo co to. Czekajcie, wyczyszczę, to się włączę. Powiem wam, że będzie ciężko, ale jest kolejna monetka do kolekcji. Widzicie? Herb. Francuskie Królestwo, widać tutaj te, te kwiatki. Ale bardzo, bardzo wytarte już. Więc widać tutaj jakiegoś gościa. No będę musiał znaleźć, niestety nie wiem. Ale jest petarda. Kolejna monetka, kurde, do kolekcji. Jest super. No ale niestety strasznie starta i słabo widać. Ja, ja ją będę chował. No i jak się dowiem, to pewnie podpiszę, ale jest ciężka. Widać tu jakiegoś gościa.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jest pierwszy raz taką widzę monetkę. Także zobaczymy. Sprawdzimy, zobaczymy. Jak coś to podpiszę pod filmem. Lecimy dalej. Siemanko. Wcześniej już znalazłem jednego, ale był totalnie zniszczony. Ten jeszcze jakoś się tam trzyma, ale, ale chyba nic z niego nie będzie. Ja sobie go wyczyszczę później w domu. Ale raczej będzie z niego dupa zbita i tyle. Lecimy dalej. Kurde, już się ucieszyłem w takim lesie, jak są sygnały wysokie, siedemdziesiąt plus, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt nawet, czterdzieści, ale, ale już mówię o tych wyższych, takich sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. To jakiś moniak fajny, nie? Aluminium, kurde, pierwszy chyba w tym lesie. Może nie pierwszy, ale, ale pierwszy taki jakiś dziwny. Także dość las naprawdę czysty, nie ma sygnałów, a jak już jest, to już coś ciekawszego, nie? Także ja nie przedłużam. W sumie jeszcze... A nie, nie pochwalę wam się. Chodzi za mną taki jakiś gościu. Ale nie wiem gdzie, gdzie poszedł. Kurde. Nie wiem, nie wiem, ale jak, jak go znajdę, to wam pokażę. Lecimy dalej. Właśnie on za mną chodzi. Cały czas za mną chodzi. Nie wiem. Nie no, świruję, jest to znajomy. Czempion Bułgarii w boksie. Z amatorów. Także ja mam ochronę. Trochę ma takie spojrzenie, jakby, jakby go ktoś chciał. Albo jakby chciał kogoś zabić, ale...
Detector never give up.
<laughs> Nie no, świruję. Czempion yy, w ty, yy, amatorskim boksie, czempion Bułgarii. Także spoko, mam, mam obstawę, jakby te matoły gdzieś tutaj się zbliżyły, to ich przegoni najwyżej, także spoko. Say hello to my uh, subscriber.
Subscribe, Lucky Detector.
<laughs> Cheers. Powiem wam, tereny naprawdę piękne. Mózg zmrożony, bo jest zimno, ale no czyszczę cały czas z tych łusek, widzicie. Jest ich tu pełno, ale, ale teren jest naprawdę piękny, nie? Widać, że zamarznięte, żeby nie było, że, że ściemniam. To widać, że jest zamarznięta woda tutaj lekko. Także jest trochę na minusie. No ale dla mnie to, to nic. Da się kopać, da się to. To kopiemy dalej, lecę. Mamy chyba majaczkę następnego, powiem wam. Jak zwykle w tym lesie jest to trup. No ale wyczyszczę go w domu, może coś się pokaże, ale wątpię w to. Widzę, że się już rozlatuje całkiem, ale jest maniaczek kolejny, lecimy dalej. Mam klamerkę, kurde, starą jakąś. Także spoko. Kolejna do kolekcji. Ale lecę dalej. Ja będę szedł w stronę auta. Będę kończył na dzisiaj. Nie wiem, która jest godzina. dziesiąta czterdzieści osiem. Także spoko. Lecimy dalej. No i kawałek mojego loga. <laughs> Lecimy dalej. Kolejny kurde. Kolejna monetka. Kolejny destrukcik. Ale przyjemność samego chodzenia jest najlepsza. Jest piękna, piękna pogoda. Trochę mroźna, ale jest zajebiście. Lecimy dalej. No i kolejne logo znalezione w lesie. Myślę nad tym, żeby takie podkowy właśnie ładne jak są te, takie z fajnymi zakończeniami, je wyczyścić, yy, napi- napisać swoje logo i dać na konkurs czy coś. To może być fajna, fajna, fajny gadżet do wygrania. Wykopany przeze mnie, podpisany, to będzie taki grawer Lucky Detector czy coś takiego. No i dać na konkurs, nie? Czemu nie? Dajcie znać, co myślicie na ten temat. Ja lecę dalej. Kolejny moniaczek wpadł, oczywiście wycieruszek. No ale jest moniak, także spoko. Ja idę w stronę auta. Jak coś będzie, to się będę łączył, jak nie, no to no to zobaczymy, nie? Lecimy dalej. Kolejny wycieruszek. Ja już idę w stronę auta, coraz bliżej. Lecimy dalej. Nic więcej już nie wpadło. Wystarczy mi. Nie wiem ile byłem, chyba dwie godzinki byłem w lesie. Także spoko. Kardy, kardy zaliczone. Jutro robię trening. Pewnie wleci filmik z treningu jutro. Więc co? Jak się podobało, zostawcie jakiś ślad po sobie jak zawsze. Łapeczka w góreczkę. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco. I widzimy się w kolejnych filmach. Nie robię podsumowania, bo bo widzieliście wszystko, także, także spoko, nie? Lecimy, yo, do następnego.